Święta Bożego Narodzenia to czas szczególny. W tym czasie mówimy do siebie słowa wyjątkowe. Chcemy przekazać innym to, co najważniejsze i najbliższe sercu. Niech nadchodzące święta będą dla Państwa niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, trosk i zmartwień, aby odbyły się w radości wśród rodziny, przyjaciół oraz wszystkich bliskich osób. Niech w tym niełatwym czasie Bóg obdarzy nas nadzieją i wytrwałością w tym, co dobre. Prośmy o pokój i bezpieczeństwo dla nas i dla tych, którzy dziś nie usiądą do wigilijnego stołu z powodu zawirowań wojennych. Ufamy opatrzności i z ufnością oczekujemy nowego czasu, bez trosk i niepokoju. Zrywając ostatnie kartki z kalendarza, pragnę podziękować Państwu za udaną współpracę i wyrazić życzenie, by nadchodzący rok przyniósł jej kontynuację, a także wiele sukcesów w realizacji zamierzeń i nowych wyzwań. Ufam, że z tak dobrze zgranym zespołem współpracowników, z których jestem dumny, razem w nowym roku osiągniemy jeszcze więcej sukcesów, pomyślności i wszelkiego dobra. Darz bór.